Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy odcinek za osiemdziesiąt złotych i mamy tylko dwa rodzaje zdrapek. Moc szczęścia po pięć złotych, a resztę to jest Money Maker za dziesięć złotych. Ich mamy siedem i dwie moce szczęścia. Od tego sobie zaczniemy. Zaczniemy sobie moc szczęścia. Nasze wygrywające to trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden i siedem, a mamy sześć, dziewiętnaście, trzy, osiem, trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, jest siedem, siedemnaście i trzydzieści trzy, a tutaj mamy piąteczkę i drugi raz moc szczęścia, dwadzieścia dziewięć, jedenaście, trzy i cztery, a mamy trzydzieści, dwadzieścia osiem, sześć, jeden, siedem, dziewięć, dwa, dwadzieścia siedem, dwanaście i trzynaście. Tutaj nie mamy nic i lecimy sobie z Money Makerem. Wygrywające to czterdzieści cztery, pięćdziesiąt dwa, piętnaście, dwadzieścia trzy i czterdzieści dwa, a mamy czternaście, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści pięć i dwanaście, czterdzieści jeden, trzydzieści jeden, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt osiem i pięćdziesiąt siedem. Może jakiś symbol by nam się trafił. czterdzieści osiem, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, jedenaście. Ostatni rządek. trzydzieści trzy, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem i trzydzieści dziewięć. Tutaj niestety nie mamy nic. Lecimy dalej. Szukamy dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści jeden, czterdzieści dwa i czterdzieści osiem. Mamy trzydzieści osiem, osiemnaście, trzynaście, siedemnaście i czterdzieści jeden, trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia jeden i trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć, trzydzieści siedem, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści siedem. No co, nic nie mamy? dwadzieścia osiem, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści sześć i trzydzieści cztery. Nic. Nic, znowu nic. Kod na szczęście na razie nam nic nie przynosi ciekawego oprócz piątaka. Dobra, no szukamy dalej. czterdzieści dziewięć, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści cztery i osiemnaście, a mamy czterdzieści sześć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści trzy i dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, niepotrzebnie żadnej dwudziestki nie mamy, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt jeden, jedenaście i czterdzieści siedem, tu jest czterdzieści dziewięć, dwanaście, trzynaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści dziewięć, trzydzieści sześć, piętnaście, czterdzieści jeden tu było? Nie, to coś mi się przyśniło. trzydzieści siedem, czterdzieści pięć i czternaście. No co jest? Co jest? pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści dziewięć. A mamy szesnaście, siedemnaście, dwadzieścia sześć, osiemnaście, trzydzieści sześć. Wyrzucę kocura do śmietnika. trzydzieści cztery, jak mi szczęście nie przyniesie, czterdzieści sześć, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści osiem. Coraz uważniej oglądam. trzynaście, bo aż nie chce mi się wierzyć. trzydzieści dwa, czterdzieści trzy, dwadzieścia cztery obok oczywiście, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści pięć. No pięknie. Lecimy z przed, przedostatnią zdrapką. Szukamy szczęścia. trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści pięć. A mamy dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, dwa oboki. Zaczynamy świetnie. czterdzieści jeden, osiemnaście, dwadzieścia pięć, czterdzieści trzy, piętnaście, trzydzieści cztery, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, czternaście, dwadzieścia trzy, siedemnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt jeden, dwanaście, czterdzieści sześć. Pięknie, dwie zdrapki do końca. O, ale śmietnik narobiłaś. <clears throat> Szukamy pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt trzy i dwadzieścia jeden, a mamy pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści siedem, emocje jak na grzybach, dwanaście, piętnaście, czterdzieści sześć, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, nudne jest to niewygrywanie. Co zrobić? pięćdziesiąt sześć, trzydzieści pięć, trzydzieści cztery, dwadzieścia pięć, trzydzieści osiem, czterdzieści pięć, czterdzieści siedem, trzydzieści dwa, czterdzieści osiem, szesnaście. No pięknie. No, sierściuchu. Obyś tu coś przyniósł, bo wylądujesz w śmieciach. No, w tej zdrapce to już musi coś być. Podejrzewam, że grubo będzie teraz. dwanaście, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia dwa, trzynaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć mamy, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści sześć, czterdzieści osiem, siedemnaście, trzydzieści dziewięć. Musiałem się po oku podrapać, bo aż nie wierzę. trzydzieści siedem, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia osiem, czterdzieści dwa, dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt sześć, osiemnaście, ostatni rządek, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, jest pięćdziesiąt dwa, no dobra, niech już będzie na otarcie łez, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści pięć, o, aż dziesięć złotych. Także w odcinku za ile tam było? osiemdziesiąt złotych, piętnaście, ale szczęście. Sierściuch nic tutaj nam nie przyniósł, niestety. No nic, słuchajcie, serdecznie dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Buziaczki, pa.